Cześć, witajcie na naszym kanale. W tym odcinku opowiemy Wam o kilku ciekawych filmach, które obecnie stały się znowu aktualne, bo opowiadają o tematyce wirusów, epidemii i pandemii. Tym razem skupimy się na filmach o wirusach powodujących śmierć, a filmy o tematyce zombie zostawimy sobie na inny raz. Wszystkie omawiane filmy są w tej chwili dostępne na polskim Netflixie. Zaczynamy! Zaczynamy. Epidemia. Na początek klasyka gatunku, czyli film z połowy lat dziewięćdziesiątych o dość wymownym tytule Epidemia. Film był adaptacją bestsellerowej książki The Hot Zone, która była inspirowana epidemią eboli z końca lat osiemdziesiątych. Grany przez Dustina Hoffmana pułkownik Sam Daniels jest epidemiologiem z Wojskowego Instytutu Chorób Zakaźnych. Prowadząc badania, trafia do położonej w sercu Afryki osady, której ludność została zdziesiątkowana przez tajemniczą chorobę. Poinformowanie przełożonych o tym odkryciu skutkuje zakazem dalszych badań. Daniels dzieli się swoimi spostrzeżeniami z byłą żoną Robbie, która pracuje w amerykańskim Centrum Monitorowania Chorób Zakaźnych. Oboje obawiają się, że choroba dotrze do Stanów. Wkrótce mieszkańcy małego miasteczka w Kalifornii, Cedar Creek, zaczynają chorować na dziwną grypę, która w każdym przypadku kończy się nieuchronną śmiercią. Doktor Daniels odkrywa, że amerykańska armia posiada szczepionkę do zwalczania tego morderczego wirusa, której jednak nie chce użyć. Czy oznacza to wyrok na mieszkańcach miasteczka? O ile w przypadku koronawirusa COVID dziewiętnaście podejrzewa się, że wszystko zaczęło się od nietoperza, w filmie Pacjentem Zero okazuje się mała małpka, która przenosi wirusa na ludzi. Początkowo główna rola męska była pisana z myślą o Harrisonie Fordzie. A co ciekawe, główna rola w filmie Blade Runner Łowca Androidów pisana była z kolei specjalnie dla Dustina Hoffmana. Nastąpiła tu więc pewnego rodzaju zamiana ról. W filmie występują także Morgan Freeman, René Russo, Kevin Spacey, Donald Sutherland i Cuba Gooding junior Contagion – Epidemia strachu. Tegoroczna pandemia koronawirusa sprawiła, że następny omawiany film stał się znowu głośny i mimo dziesięciu lat od premiery znalazł się nawet na topie najpopularniejszych filmów iTunes. A to za sprawą podobieństwa filmowej fikcji do obecnej rzeczywistości. W tym filmie Stevena Soderbergha z dwa tysiące jedenastego roku Ziemię ogarnia pandemia śmiertelnego wirusa. Przenosi się on w powietrzu, postępuje w zastraszająco szybkim tempie i zabija w kilka dni. Wraz z rozprzestrzenieniem się epidemii koncerny medyczne i lekarze z całego świata prześcigają się, aby znaleźć lekarstwo i kontrolować panikę. Hasło reklamowe z plakatu filmu to: nic nie rozprzestrzenia się szybciej niż strach. Pacjentem zero jest Gwyneth Paltrow, którą scenarzyści uśmiercają już w pierwszych minutach filmu. Jednak mimo tego mamy nadal gwiazdorską obsadę, bo występują tu też Matt Damon, Kate Winslet, Marion Cotillard, Laurence Fishburne i Jude Law. Co ciekawe, zwiastun, plakat ani żadne inne promocyjne materiały nie wspominają o udziale Bryana Cranstona, który także występuje w filmie, mimo że w dwa tysiące jedenastym roku był on już u szczytu sławy spowodowanej rolą Waltera White'a w Breaking Bad. W filmie fikcyjny wirus M F V jeden pochodzi od świni, która zjada kawałek banana upuszczony przez zainfekowanego nietoperza.
Następnie świnia jest zabita i przyrządzona przez szefa kuchni, który podaje dłoń, nie myjąc jej wcześniej, bohaterce granej przez Gwyneth Paltrow. Scenarzyści w pewnym sensie wyprzedzili więc rzeczywistość. I Am Legend, jestem legendą. To film z Willem Smithem z dwa tysiące siódmego roku. W niedalekiej przyszłości prace nad lekarstwem na raka spowodowały, że tajemniczy wirus zabija dziewięćdziesiąt procent ludzkości, a resztę zamienia w krwiożercze mutanty. Grany przez Willa Smitha Robert Neville to genialny naukowiec obsesyjnie poszukujący szczepionki na odwrócenie działania tegoże wirusa. Jest on też ostatnim mieszkańcem miasta zwanego kiedyś Nowy Jork. Wraz ze swoim wiernym psem Samantą musi być bardzo ostrożny, gdyż złaknione krwi potwory każdej nocy wychodzą ze swoich kryjówek w poszukiwaniu ostatniego żyjącego człowieka. Wytwórnia Warner Bros. Pictures wykupiła prawa do zekranizowania powieści Jestem legendą już w latach siedemdziesiątych ubiegłego stulecia. Pierwsze przymiarki do zekranizowania książki rozpoczęto we wczesnych latach dziewięćdziesiątych. Film miał wtedy reżyserować Ridley Scott, a główną rolę miał tam zagrać Arnold Schwarzenegger. Finalnie film powstał dopiero kilkanaście lat później. Studio filmowe wydało aż pięć milionów dolarów, aby przez sześć kolejnych nocy móc realizować zdjęcia na terenie Nowego Jorku. Jest to najdroższe tego typu przedsięwzięcie w historii miasta. Twórcy filmu, aby zapoznać się z obecnym stanem wiedzy naukowej dotyczącej wirusologii, odbyli spotkania z naukowcami pracującymi w laboratoriach trzeciej klasy bezpieczeństwa biologicznego. Bada się w nich najbardziej niebezpieczne i śmiertelne substancje świata. W jednej ze scen widzimy plakat promujący fikcyjny film Batman versus Superman na pustym Times Square. Film ten rzeczywiście powstał, ale dopiero po dziesięciu latach. Co ciekawe, fikcyjne logo bardzo przypomina to z prawdziwego filmu. I to już wszystkie filmy, o których opowiadamy w tym odcinku. Kolejne już wkrótce. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Grany przez Dustina Ho... Grany przez Dustina... Film miał być wtedy reżyserowany przez Ridleya Scotta, a główną rolę miał zagrać... A te odgłosy zombie to nasz pies.